Nokia C siedem zero zero to smartfon z wyższej półki, który dodatkowo charakteryzuje się doskonałą funkcjonalnością oraz wygodną obsługą. Aparat jest świetnie wyważony i znakomicie leży w dłoni, natomiast obudowa z polerowanej stali nierdzewnej wygląda bardzo elegancko. Z prawej strony telefonu znajdziemy spust migawki aparatu, przełączniki blokady telefonu oraz przyciski regulacji głośności, pomiędzy którymi umieszczono klawisz aktywujący rozpoznawanie komend głosowych. U góry znajdują się włącznik oraz gniazda micro U S B i słuchawkowe mini jack. Po lewej stronie z kolei mamy gniazdo ładowarki. Z przodu umieszczono tylko trzy przyciski: klawisze odbierania i kończenia połączeń oraz klawisz menu. Więcej nie potrzeba, gdyż większość funkcji smartfona wywołujemy wprost z multidotykowego ekranu pojemnościowego AMOLED o przekątnej trzy i pół cala oraz rozdzielczości sześćset czterdzieści na trzysta sześćdziesiąt pikseli. Znakomite kolory, kontrast oraz oczywiście wymiary ekranu sprawiają, że komfortowo można oglądać na nim nawet filmy. Technologia multitouch zapewnia natomiast wygodne korzystanie z wielu funkcji, na przykład przeglądania stron internetowych. Jednym ruchem dwóch palców możemy oddalić stronę tak, by mieć ją całą na ekranie, a następnie powiększyć interesujący nas fragment. Równie prosto konfigurujemy z Nokii C siedem zero zero e-mail. W przypadku popularniejszych skrzynek wystarczy podać login i hasło. Przy bardziej egzotycznych podajemy dodatkowo adresy poczty wychodzącej i przychodzącej. W analogiczny sposób odbywa się konfiguracja W LAN. Z menu wybieramy ikonę ustawienia, a następnie łączność. Gdy klikniemy w LAN, telefon sam wykryje dostępne sieci. Musimy tylko wybrać nas interesującą i podać hasło. W Nokii C siedem zero zero bardzo przyjemnie personalizuje się również ekrany główne i dostosowuje do naszych potrzeb wyświetlane na ekranie widgety. Na uwagę zasługuje również doskonałej jakości aparat fotograficzny o rozdzielczości osiem megapikseli z możliwością nagrywania filmów w H D. Znajdziemy tu wiele opcji znanych z profesjonalnych urządzeń, na przykład możliwość ręcznej regulacji kontrastu oraz ekspozycji, która umożliwi nam dopasowanie się do poziomu oświetlenia. Oczywiście nie zabrakło także samowyzwalacza. Nokia C siedem zero zero umożliwia edycję zdjęć bezpośrednio w telefonie. Po kliknięciu w edytor zdjęć wybieramy interesujący nas obraz, a następnie funkcję. Warto zwrócić uwagę na redukcję efektu czerwonych oczu, dodawanie artystycznych efektów przy pomocy nakładania filtrów oraz możliwość doklejania do zdjęć dymków, tak by przerobić je na kadry z komiksu. W telefonie możemy też zrobić ze zdjęć filmy, pokazy slajdów. W tym celu klikamy edytor wideo, a następnie utwórz ze swoich zdjęć stylowy pokaz slajdów. Teraz wybieramy styl animacji, zaznaczamy, które zdjęcia mają się na niej znaleźć, potwierdzamy i cieszymy się pokazem slajdów.
Oczywiście edytować możemy również nagrane filmy. By tego dokonać, po kliknięciu w edytor wideo wybieramy tym razem lewą opcję. Następnie w analogiczny sposób dodajemy zdjęcia i filmy, które to dodatkowo dzięki ikonie kliszy z nożyczkami możemy przyciąć niczym na stole montażowym. Po kliknięciu ikony dyskietki zapisujemy stworzone wideo. Nokia C siedem zero zero to telefon z najwyższej półki, o czym świadczy nie tylko stylowy wygląd, ale również dopracowane funkcjonalności i przydatne bajery. Radio F M i odtwarzacz M P trzy to standard, ale już możliwość nadawania muzyki na wolnych częstotliwościach radiowych bezpośrednio z telefonu do radia samochodowego czy boomboxu to opcja bardzo rzadka.